To się nagrywa, niech się nagrywa. A ja mam dowód. Wow, tego typu. <laughs> Śmiech na sali, wow, tego typu. Właśnie, śmiech na sali. Co film z Morkiem? Myślałeś, że kurwa ja nie dopadnę cię? No właśnie. Ktoś cię nagrywa. I podeśle mi na pocztę mailową. Tego typu. Widzicie? Krótko i na temat tego typu. Ktoś mi podeśle tego typu i zajmę się kurwa jutro. Film z humorkiem. Już mam przygotowane pisma. Do tego muszę dołączyć linka tego typu. <laughs> Następny w kolejce do wyrzutku tego typu. Witam, witam, dobry wieczór w ogóle. Sprawy film z Morkiem to wiadomo, że będzie wyrzutkiem tego typu. <laughs> Ła, a mi się rączki ścierają tego typu. Ha.